Doom wyszedł dobre kilka miesięcy temu i zaraz ktoś z Was powie, że za późno na materiał z niego, ale nie sądzę, szczególnie że do Dooma podchodziłem dość sceptycznie, nie wierzyłem w niektóre obietnice i mimo iż bawiłem, a nawet bawię wciąż się w niego świetnie, to miałem wrażenie, że serwery w końcu opustoszeją, ale tak się nie stało. Dlatego dzisiaj sprawdzamy sobie kondycję Dooma oraz jego jakość, biorąc pod uwagę naprawdę rozsądną cenę, w jakiej się znajduje. Ja jestem Grzegorz, witam, zachęcam do lajkowania, subskrypcji oraz pozostania z nami na dłużej. Lecimy. To zdecydowanie jeden z najlepszych trybów multiplayer, jakie wyszły, pomijając oczywiście singla, którego również w cenie około 50 zł aktualnie można dorwać. Owszem, gra potaniała, ale to i dobrze, bo dzięki temu ten świetny shooter trafi do jeszcze większej puli potencjalnych odbiorców i przykładowo w takiej cenie 3 osoby z mojego otoczenia najnowszą odsłonę kupiły, bo warto przejść singla, bo warto postrzelać i warto nabrać niebywałej umiejętności skakania, odbijania się, koncentracji przy ogromnej dynamice. Aby z kolei pograć, nie wymaga się od nas nie wiadomo jakiej bestii. Bethesda odwaliła kawał dobrej roboty, mimo iż gra waży zasadniczo sporo, to do płynnej rozgrywki wystarczy nawet i trójka, a doznania wciąż będą co najmniej przyzwoite. Oczywiście jeszcze zanim zaczniemy rozgrywkę sieciową, warto zapoznać się z pewnymi rzeczami przy pomocy singla. Dzięki temu kolejne bronie czy akcje nie będą dla nas niczym nowym podczas starć z wymagającym przeciwnikiem, jakim jest niewątpliwie realny człowiek siedzący po drugiej stronie monitora. Jeśli już jednak zdecydujemy się na rozgrywkę przez sieć, to trybów mamy naprawdę sporo. Przede wszystkim występuje podział na walki drużynowe oraz solo. Następnie pojawiają się tryby takie jak deathmatch, zależny od wcześniej wybranych trybów, dominacja, żniwa dusz, wojenna ścieżka, sektor, exodus, mroźny berek, arena klanowa czy piekielna piłka. Każdy z nich w jakiś sposób wyróżnia się i nie będzie problemów z odnalezieniem kompanów do zabawy, bo graczy wciąż jest zadziwiająco dużo, co zdecydowanie powoduje dobra polityka, dobra optymalizacja, dobra rozgrywka, a tego przecież oczekujemy wśród w dużej mierze darmowych gniotów. Dostać za przystępną cenę coś, co jest dobrą alternatywą dla CS-a, który swoją drogą dostał darmową kopię, wydaje mi się to być naprawdę niezła opcja. Wracając poza wyborem meczy, w lobby możemy stworzyć własne rozgrywki na jednej z kilku map, dostosować moduły hakerskie będące swoistymi perkami oraz wygląd naszego bohatera, jak i broni. Czy zatem potrzeba nam kosztownych paczek, aby być kolorowym i stosunkowo oryginalnym oprawcą innych? Chyba nie. Do tego jeszcze nie zabraknie drwin, bo co jak co, ale one są znaczącym elementem, szczególnie jeżeli chcemy podgrzać naszemu przeciwnikowi krew podczas przegranej. Lobby pozwala nam również dokładnie prześledzić nasze statystyki oraz osiągnięcia związane z rozgrywką.
A rozgrywka jest krwawa, piękna, soczysta, dorosła. Te słowa w zasadzie opisują wszystko, co Doom w sobie zawiera. Jest to zdecydowanie jedna z ładniejszych strzelanek, jaka wyszła w zeszłym roku i najlepiej działających. Wrażenie stałych 60 klatek trwa i trwa, mimo że gra w zasadzie czasami dropy łapie. Jak to działa? Pewnie trzeba się zagłębiać w silnik, ale to już nie moja działka. Moją było przede wszystkim czerpanie satysfakcji z efektownych i dynamicznych meczy, a tego trudno uniknąć. Szczególnie jeżeli w naszych uszach brzmi ciągle dźwięk wybuchów i wciąż zachwycająca po miesiącach muzyka, a tą polubili chyba wszyscy, bo jest po prostu adekwatna do klimatu, z jakim się zderzamy, czyli istnego piekła rozsianego dookoła nas, które albo opanujemy, albo zginiemy, bo opcji na śmierć jest naprawdę wiele. Przede wszystkim możemy zabić siebie nawzajem dzięki przeróżnym broniom, ale i atakom kończącym, których animacje wyglądają co najmniej świetnie. Rozwalać możemy w locie, w biegu, z ukrycia. Z racji, że mapy są nieźle rozplanowane i zróżnicowane, to o takie ciekawe akcje w ruchu czy statyczne nie trudno i w zasadzie efektowność uderza tak dobrze jak pięść naszego wojownika w kaski tych wszystkich mięsnych tarcz, w które przyjdzie nam naparzać. Myślicie jednak, że to koniec opcji na zabójstwa? Jasne, że nie, bo możemy zabić również sami siebie. Musimy zatem zwracać uwagę na obszar rażenia poszczególnych broni, ponieważ w przypadku na przykład wyrzutni rakiet może nas ona ostro poturbować. To jednak wciąż nie wszystko, bowiem możemy spaść w lawę, w przepaść, w śmiercionośne mazie, jeśli zagubimy się w dynamicznej zabawie i zabraknie nam energii na skoki. Ale tego wciąż jest mało, przecież możemy pociąć się piłami albo wcielić w ogromnego demona, który sieje strach jako nemezis przeciwnika. Zabija na strzała, jest wytrzymałe i ogólnie... Ach, bycie demonem to jest chyba najlepsza sprawa, jaka w tej grze mnie dotknęła. Jest ona wisienką na torcie, jeżeli chodzi o sam klimat. Nie ma natomiast gier bez wad i tutaj jest podobnie, a pierwszą z nich zdecydowanie jest dubbing, który nijak ma się do mrocznego klimatu i w zasadzie bardzo, ale to bardzo moim zdaniem krzywdzi ową grę. Niektórzy w Doomie znajdą również koda i poniekąd będą mieli rację, tylko że kodowi brakuje trochę tego piekielnego klimatu. Nie ma tutaj również czasu na zastanawianie się, jest czysta rozwalanka. Tym samym fanom taktycznych zagrań i oczekiwania w kątku przez cały mecz dziękujemy, bo ich flaki zwyczajnie inni rozsmarują po ścianach. Reasumując jednak ważne, że Doom się trzyma, a trzyma się całkiem dobrze i wciąż jest ekscytujący, tak jak za czasu premiery, natomiast jego cena pozwala już na większe pole do zakupu. I to tyle ode mnie na dzisiaj. Wy natomiast pamiętajcie, aby w komentarzach podzielić się opinią na temat Dooma. Do zobaczenia, cześć!